Ostatnio trochę przeskrobałem, dlatego dzisiaj osoba bezdomna będzie miała najlepszy dzień w życiu. Czy chce pan spędzić jutro cały dzień jako milioner?
No, chciałbym.
Najpierw kupiliśmy panu ANDRZEJOWI hotel na jedną noc. Byłeś kiedyś w takim hotelu?
No nie, nie, jeszcze nie.
Gdy rano go odebraliśmy wymytego, to daliśmy mu nowe ubrania oraz drogie perfumy, a następnie zabraliśmy go do barbera.
Fryzura, myślę, że zrobimy jakieś low tech effect.
Dobra, panie Andrzeju, teraz dla pana przygotowana jest lekcja tańca.
Cause it's all about you, all about you, and everything that you want to do.
Następnie nasz milioner został przewieziony limuzyną, w której naprawdę dobrze się bawił. Lecz nie wiedział on, że właśnie jedzie do luksusowej restauracji na randkę z kobietą jego marzeń.
Niech pan opowiada wszystko, co pan chce powiedzieć mi. Jak były tańce? Bo na przykład ja mogę się z panem umówić i możemy pójść razem na tańce. A to pan to szybko zjadł. Smakuje panu?
Gdy dzień dobiegł końca, odwieźliśmy Andrzeja w sposób, o jakim nawet nie marzył.